Ahoj, szczury lądowe!
Ahoj, wilki morskie!
Jak zapewne zauważyliście, trochę nam odwaliło, a to dlatego, że jesteśmy po premierze, po obejrzeniu Piratów z Karaibów Zemsta Salazara, piątej części cyklu. Zobaczmy, czy warto było obejrzeć ten film w kinie.
Ja muszę przyznać, że nie byłam do niego na początku przekonana. Mówię, kolejna część Piratów z Karaibów. Ale o dziwo, film bardzo mi się podobał. Kawał fajnego, przygodowego kina, dobrze znane gagi, ale mimo wszystko bawiące i przede wszystkim przepiękne efekty specjalne, co nie jest akurat nowością, ale wizualnie film naprawdę się bardzo, bardzo przyjemnie ogląda.
Tak, ja muszę przyznać, było sporo bardzo zabawnych momentów, sporo może nawet e, mocno przewidywalnych dowcipów, ale nadal bawiły. Jack Sparrow w zasadzie niczym się nie zmienił w stosunku do poprzednich części, ale, ale było to okej, było to zabawne i ta formuła o dziwo nie zmęczyła, nie znudziła. Znowu mieliśmy dużo legend morskich, legend pirackich, tej fantastyki było dużo włożone i to było fajne. Natomiast ja miałem problem, bo pomimo, że było dużo fajnej akcji, intensywnych fragmentów tego filmu, kiedy się dobrze bawiłem, ja miałem takie przestoje i momenty, kiedy nudno było, tak może nie jakoś strasznie nudno, ale czułem, że ten, ten przestój akcji jest taki, że, że zaczynałem powoli liczyć czas, więc y, może na to wpłynęło, że miałem nie najlepsze samopoczucie i to było przyczyną. Taki był bardzo nierówny ten film pod tym względem.
Mimo wszystko myślę, że fanom serii i pirackich klimatów można ze spokojem polecić Zemstę Salazara.
Jak oceniamy?
Szósteczka?
Tak, szóstka niezły, także y, na tle trzeciej i czwartej części lepiej się prezentuje. Do pierwszej i drugiej no trochę zabrakło. Takie solidne sześć, sześć z plusem.
Mhm.
Także płyńcie ku przygodzie z Piratami z Karaibów, a my dla Was z pewnością przygotujemy kolejne recenzje, filmiki. No i czekamy na Wasze łapki w górę, bo to jest, to jest najlepszy dowód pirackiej wdzięczności dla takich szczurów lądowych jak my. Ahoj!
Ahoj!
Jeśli macie jakieś uwagi i chcecie się nimi podzielić z nami, z innymi czytelnikami, koniecznie piszcie w komentarzach na Facebooku, na YouTubie, lajkujcie, subskrybujcie. Bardzo dziękujemy, mamy nadzieję, że Wam się podobało.